Nowoczesna i opłacalna metoda ochrony kukurydzy przed omacnicą prosowianką w zabiegu agrolotniczym z użyciem kruszynka, pasożyta jaj omacnicy. To kompletny serwis, który zaczyna się od sygnalizacji lotu szkodnika, a kończy na zabiegu aplikacji agrolotniczej przy użyciu wiatrakowca i jest wykonany przez dostawcę, firmę BIOCONT. Ta metoda polega na rozsypaniu na pole kukurydzy poczwarek kruszynka Trichogramma evanescens, który jest wrogiem naturalnym omacnicy prosowianki. Ta mała, nie większa niż 1 mm błonkówka poszukuje i pasożytuje jaja szkodnika, co zapobiega powstawaniu uszkodzeń kukurydzy. W 2013 wprowadziliśmy aplikację agrolotniczą kruszynka pod nazwą TrichoLet. To metoda, w której używamy specjalnych aplikatorów umieszczonych po bokach wiatrakowca, z których wysypujemy poczwarki kruszynka bezpośrednio na liście kukurydzy. Skuteczności działania metody decyduje wiele czynników. Przede wszystkim ważna jest jakość materiału biologicznego, kruszynków, ich żywotność, odpowiedni czas wychodzenia z poczwarek i prawidłowe przygotowanie materiału do aplikacji. Jednak najważniejszym czynnikiem jest wykonanie zabiegu w dokładnie wyznaczonym terminie, który prowadzimy na podstawie sygnalizacji lotu omacnicy prosowianki. Integralną częścią metody jest również ocena stopnia uszkodzenia roślin przed zbiorem kukurydzy. Wśród rolników wzrasta zainteresowanie tą metodą. W tym roku grupa BIOCONT wykona zabiegi agrolotnicze na powierzchni ponad 25 tysięcy hektarów kukurydzy. Głównymi zaletami TrichoLet są: wykonujemy pełny serwis, to znaczy sygnalizację i aplikację, dzięki czemu rolnicy nie muszą się o to martwić. Wykonujemy zabieg na polach niedostępnych dla sprzętu naziemnego. W przeciwieństwie do zabiegów naziemnych, podczas aplikacji kruszynka nie uszkadzamy roślin. Cena jest porównywalna do chemicznej ochrony, uwzględniając koszty wykonania zabiegu. Metoda jest bezpieczna dla ludzi, ich otoczenia i dla środowiska. Omacnicę prosowiankę zwalczymy za Was.